W tej części pokażemy, jak zaprojektować schemat jednokreskowy z asystentem. Jako przykład posłuży nam schemat głównej rozdzielnicy, który jest już zaprojektowany. Skupimy się więc na pracy z podrozdzielnicami P R jeden i P R dwa zasilanymi z rozdzielnicy głównej R jeden, co widzimy również na schemacie. Najpierw musimy wskazać, że obie podrozdzielnice są zasilane przez wyjścia z R jeden. Aby to zrobić, kliknij tabelę schematu. Domyślnym typem obwodu jest obwód końcowy, ale trzeba go zmienić na wyjście do podrozdzielnicy. Po tej zmianie nazwa urządzenia zostaje automatycznie zaktualizowana. Widok na schemacie również się zmienia. Wyjścia do P R jeden i P R dwa są teraz widoczne. Kolejnym krokiem będzie zaprojektowanie schematu jednokreskowego dla podrozdzielnicy, korzystając z asystenta. Aby go wybrać, kliknij na asystent jednokreskowego schematu. Należy określić parametry zasilania układu. W tym przykładzie wybieramy jeden rozdział w projekcie Zasilanie. Kliknij Następny, wybierz A jeden, wyjście do podrozdzielnicy i kliknij Zakończ. Rozdzielnica główna R jeden i podrozdzielnica P R jeden zostały pomyślnie połączone, co jest widoczne na schematach obu rozdzielnic. Wróćmy do podrozdzielnicy. Wybierz, zaznacz wejście, a po lewej stronie zobaczysz jego właściwości. Możemy uzupełnić wartości prądów zwarciowych i K. Przejdź do tabeli, kliknij komórkę, w której chcesz umieścić produkt i otwórz katalog, aby znaleźć odpowiednie urządzenie. Użyj wyszukiwarki i wpisz rozłącznik. Zawęź wyszukiwanie za pomocą filtrów, a po znalezieniu odpowiedniego produktu kliknij przycisk Dodaj. Produkt został umieszczony we wskazanym miejscu. Teraz dodamy rozłącznik bezpiecznikowy D zero dwa. Wybierz produkt w strukturze drzewa, przewodnik Hager. Korzystając z filtrów, wybierz odpowiedni model i kliknij Dodaj. Zaznacz kolejną komórkę i wstaw wyłącznik różnicowo-prądowy R C C B. Kliknij Dodaj, aby dodać produkt do schematu. Teraz dodajemy końcowe urządzenia zabezpieczające typu M C B. Domyślnym urządzeniem dla obwodów gniazd jest M C B szesnaście amperów, a dla obwodów oświetleniowych M C B dziesięć amperów. Zaznaczając pole ilustracja, uzyskujemy podgląd urządzenia.
Powielimy teraz grupę urządzeń. W tym celu wybierz pierwszy produkt, naciśnij i przytrzymaj klawisz Shift, a następnie zaznacz ostatni produkt. Kliknij prawym przyciskiem myszy, wybierz Kopiuj i wklej grupę poniżej czerwonej linii, aby umieścić ją w drugim arkuszu. Klikając na schemat, zobaczysz grupy urządzeń rozmieszczone na dwóch arkuszach. Możemy również dodawać produkty za pomocą funkcji kopiowania i wklejania. Istnieje także możliwość dodawania produktów bezpośrednio na schemacie. Wybieramy urządzenie, określamy jego ilość, podglądamy i umieszczamy ikonę w odpowiednim miejscu. Aby zidentyfikować obwody, możemy opisać typ zasilanego urządzenia oraz jego lokalizację. W tym celu kliknij jeden z obwodów, aby wyświetlić okno właściwości po lewej stronie. Wpisujemy typ urządzenia, komputer oraz lokalizację, biuro. Innym sposobem jest wpisanie informacji bezpośrednio w komórkach tabeli, na przykład ekspres i lokalizacja, kuchnia. W komórkach dostępne są także listy rozwijane. Wprowadzone zmiany są automatycznie aktualizowane na schemacie i w tabeli. Teraz utworzymy nowy obwód wyjściowy z zaciskami. W tym celu wybierz odejście i kliknij ikonę odejścia. Wybierz rodzaj obwodu, końcowy na zaciskach. Wyjście jest teraz widoczne na wykresie i w tabeli wykresów. Teraz dodamy przekaźnik bistabilny. Kliknij komórkę i wprowadź słowo kluczowe, aby wyszukać odpowiedni produkt za pomocą filtrów. Po znalezieniu produktu kliknij przycisk Dodaj. Możesz także zmienić opcję połączenia, na przykład na czteroprzewodową. Produkt został dodany do tabeli i schematu.
Dostosujemy teraz ustawienia wyświetlania. W tym celu kliknij Ustawienia i Widok. Można zmienić sposób wyświetlania opisów w komórkach tabeli, w jednej lub w dwóch liniach. Możemy zmienić również informacje wyświetlane w komórce. Dlatego kliknij Ustawienia. Możesz wybrać, czy mają być wyświetlane tylko oznaczenia i referencje zamiast krótkiego opisu. Teraz określimy typ przewodu. Kliknij w komórkę i wybierz lub zatwierdź odpowiednią opcję. Korzystając z prawego przycisku myszy, możemy kopiować i wklejać odpowiednie przewody. Program sugeruje przewody o odpowiednim przekroju w zależności od wielkości zabezpieczenia. Te informacje są widoczne w tabeli. Teraz dodamy długość przewodów. Domyślnie wynosi ona zero metrów, ale można ją edytować bezpośrednio w tabeli schematu. Określamy pobór mocy w danym obwodzie. Po ręcznym wprowadzeniu wartości mocy prąd zostaje automatycznie przeliczany. Hagercad może wykrywać nieprawidłowe wartości mocy i oznaczać je wykrzyknikiem, jednak te informacje nie są widoczne na schemacie. Jeśli dodawaliśmy lub usuwaliśmy produkty w różnej kolejności, możemy je uporządkować funkcją numerowanie. Pozwala ona na wybór elementów do ponownego numerowania oraz określenie sposobu ich numeracji. Teraz obliczamy zaciski dla naszych obwodów. Dzięki funkcji ustawienia możemy przejść do okna wyboru rodzaju zacisków i zapisać je jako domyślne dla wszystkich nowych projektów. Dodajemy zaciski i przyporządkujemy do nich przewody. Po kliknięciu OK program dobiera odpowiednie zaciski i dodaje dodatkowy arkusz do schematu.